Dzień dobry Państwu, witamy serdecznie w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Nowe rozdanie, nowy rok, nowe emocje, ale sezon Puchar Polski, ale niespodziewanie już w półfinale przegrali z Toruńską. A Katowiczanie w przewagach ostatnio było nie najlepiej, ale Michalski, popatrzmy, jak w osłabieniu radzą sobie zawodnicy G K S. To też jeden z nowych nabytków Comarch Cracovii. Gula. Gula i gol! Zagapił się John Murray. Tuż przy słupku pofrunął krążek i wydawało się, że w zupełnie niegroźnej sytuacji, kiedy ta akcja jest widoczna dla Johna Murraya. Spóźniona interwencja katowickiego bramkarza i Cracovia wykorzystuje swoją przewagę, obejmując prowadzenie. Jiří Gula, Czamango. Teraz z łatwością Czamango przed Murraya. Czamango i dwa do zera! Ale akcja Czecha! Świetnie to zrobił Czamango. Bez żadnych kłopotów minął obrońcę G K S-u Katowice. Bierna to była postawa. No i świetnie Stefan Czamango. B pierwszy i sprawdził tylko, czy skoncentrowany. Można mieć pretensje także do tych defensywnych szeregów. I Cracovia przed kolejną szansą trzy do zera. No co tutaj się dzieje? Pierwsza tercja tego meczu. A Pasy prowadzą już różnicą trzech goli. Popitic zdekoncentrowany gdzieś myślami. Murray już teraz było blisko podwyższenia wyniku. Na... Było błędu. Lehtonen, jeszcze raz Wajda. Hudson. Rąbkowski. Jeszcze raz próbował, ale trafiony w nogi Bezwiński. Ale jest jeszcze szansa, Pasiut! No i ładnie. Obrócił się z krążkiem, uderzył po przeciwległym słupku. I zmniejsza straty G K S-u Katowice, kapitan tej drużyny. Osiemnasty gol Grzegorza Pasiuta w tym sezonie. Zazwyczaj są to efektowne trafienia i tak było i tym razem. Przy własnych kijach katowiczanie w strefie ataku. Pasiut, Pasiut zrobił sobie miejsce do strzału. Pierewoszczykow. Drugiej.
Bezwiński. Teraz znowu szansa i jeszcze jedna interwencja. Nemec. Nemec. Blisko bramki. Nemec! Otwarty krążek! Zatańczył na linii bramkowej, ale nie ma dla gospodarzy. Pasiut. Fraszko. Wanacki, gol! Patryk Wronka strącił ten krążek uderzony przez defensora Gieksy. I już jest tylko dwa do trzech. Wronka, Pasiut. Broni Pierewozczykow, jeszcze Wronka z ostrego kąta. Ale nie ma. Mają kłopoty katowiczanie, żeby wyjść z krążkiem. Jeszcze zamieszanie pod ich bramką. Jeszcze próba dobitki. I John Murray. Zakotłowało się pod katowicką bramką. Jeszcze jedna wrzutka i broni Denis Pierewozczykow. Pasiut wraca na taflę Dudasz. Wronka. Jeszcze raz Patryk Krężołek. A, sprytny to był strzał, sygnalizuje Pierewozczykow. Prosi o przerwę. Katowiczanie jednak kontynuują atak. I Pierewozczykow łapie krążek. Uzasadnione pretensje mają hokeiści Cracovii, bo kiedy krążek był daleko od bramki, a Pierewozczykow sygnalizował, że potrzebuje przerwy, to ten gwizdek mógł się odezwać. Bodrow zostawił krążek, świetnie Popitić, jeszcze dobitka. No ale poradzili sobie katowiczanie. Jeszcze jedna wrzutka i jest gol numer cztery. Jest podwyższenie tego prowadzenia, odzyskanie dwubramkowej różnicy na korzyść drużyny krakowskiej. Chyba Bodrow był tym, który jako ostatni dotknął krążka. Wronka. Blisko bramki Pierewozczykowa. Gdzie jest krążek? Nie ma go w siatce. Zmuszony do tego, żeby odrabiać bez swojego lidera dwubramkową stratę w meczu z Comarch Cracovią.
Jest szansa dla G K S-u Katowice. Próbował Krężołek, jeszcze zamieszanie potworne, ale Pierewozczykow ratuje swój zespół. Krążek kilka centymetrów nad taflą, to, to trudno. Długi i znowu okazja dla Cracovii. Słupek ratuje. Saloranta, Monto, teraz okazja, Krężołek, Krężołek i broni Pierewozczykow. Fraszko, Krężołek. I teraz szansa przed Cracovią, okazja na to, żeby skontrować, poprzeczka tylko po tym strzale. Lehtonen. Nemec. Była okazja do groźnego strzału, no to skrzętnie z niej Krakowianie skorzystali. Jest próba i jest gol! Jest już chyba zamknięcie tego meczu. pięć do dwóch dla drużyny Comarch Cracovii. Pierwszego gola w tym meczu. On rozpoczął w szóstej minucie. Będzie kara nałożona na G K S Katowice. Kolejna w tym meczu kara. I jeszcze zaczęło się dziać. Jeszcze iskrzy na lodzie. Ruszył w obronie swojego kolegi Woroszyło. Jeszcze G K S. I bardzo dobre spotkanie w Katowicach. Gieksa pokonana. G K S Katowice przegrał z Comarch Cracovią dwa do pięciu.